Witajcie w programie pod tytułem, sekundę, pod tytułem L P S, L P S, pod tytułem L P S Zostań miss! Zostań miss! W tym odcinku zobaczycie dwie uczestniczki. Jako pierwsza wy to proszę o wystąpienie. Pa, pa, ra, pa, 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 ra, pa, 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 pa. Pierwsza uczestniczka. Uczestniczka numer jeden. Ma na imię Lucy. Uczestniczka numer dwa. Ma na imię Lidia. Głosujcie na nie. Zaraz nastąpi pokaz mody. Bardzo proszę o zejście ze sceny. I proszę nie dotykać tych... Oj, bardzo przepraszam. Proszę nie dotykać, nie dotykać dobrze, bo porazi prąd, bo to będzie podświetlane. A więc uczestniczki będą chodzić po wybiegu. Dobrze? Ja też sobie z boku staję tutaj. O, tu sobie staję. Jako pierwsza wystąpi... Nie mówię, że coś, nie? Jako pierwsza wystąpi uczestniczka numer jeden. Ma na imię, już ją znacie, ma na imię Lucy. W komentarzach proszę pisać. A, jeszcze jedno. W komentarzach proszę pisać. Yy, proszę w komentarzach pisać, na kogo głosujecie, a potem będzie następny odcinek, kto, gdzie kto wygrał. Do wygrania jest yy, kosz yy, szaliczków supermodnych. I nikt ich nie ma. Albo i jeszcze piesek z takim naszyjnikiem. Ten naszyjnik jest właśnie do wygrania. Zaczynajmy! Sekunda. Zaraz zaczniemy. Okej. Możemy zaczynać. Yy. Johnny! Włącz muzykę! Okej.
Nie to! A, to jaką? Ja pamiętam. Dobra, to włącz byle co. Okej. Może być jakieś bando Samsung? Nie. Ale fajny dzwonek to przed chwilą leciało. Dobra, more, more, more.
I'm sending out an S O S. I'm sending it by S M S. Meet me at the club, meet me on the floor. It's gonna be a night like never before. Never before. More, more, more. I got two good reasons to make you stay with me and dance the night away. Two good reasons to make you beg for more, more, more.
Sekundę. Mówiłem ci, żeby nie... Ja mówiłem tobie, że nie ma być nic oprócz more, more, more. Okej, jasne, już się robi. No. A więc to jest ucze- to jest y, uczestniczka pierwsza. Na nią mówimy numer jeden, a na nią mówimy numer dwa. Więc głosujcie albo na numer jeden, tak się wylosowało. Nie mówię, że y, numer jeden, bo ona wygrała, tylko mówię, że y, y, jak je nazwać. Zapamiętajcie imiona. Lucy, to jest Lucy. I albo na Lucy głosujecie, albo na Lidię. Tylko jak nie, nie zapamiętacie, proszę tylko sprawdzić, proszę tylko wtedy sprawdzić auć w komentarzach. Przecież to nic wielkiego, nie? To jest ważne. Która zostanie miejsce zależy od was. A więc teraz drugie. A nie! Włączaj more, more! More. Okej. Okay. Johnny? Poczekaj, babko jedna. Nie widzisz, że ja tu próbuję ją włączyć?
I'm sending out an S O S. I'm sending it by S M S. Meet me at the club, meet me on the floor. It's gonna be a night like never before. Never before. More, more, more. I got two good reasons to make you stay with me and dance the Night away. Good, good reasons to make you beg for more.
Johnny, wyłącz loka loka. No dobra, tylko mi się podoba to loka loka. Dobra, to na koniec włączysz. Mam pytanie. Czy wam się podobało? Tuk, tuk, tuk. Podobało nam się. Dobra. Okej. A to jak się wam podobało? Teraz zostało nam piętnaście minut i teraz właściwie to ym, no wiecie, konkurs, no wiecie, jak to się nazywa? To, co ktoś mówi tak głośno. O! Y, głosu? Nie. Mm, konkurs śpiewu! To znaczy nie śpiewu, tylko zobaczcie, jak oni śpiewają. Pamiętajcie, pierwszą uczestniczką jest numer jeden uczestniczka. Przecież pierwszą uczestniczką będzie numer dwa. No jak to brzmi? Doni, włączaj rytm. Wiecie, rytm. Może być loka? Jak, jaką piosenkę zademonstrujesz? Ym, chyba Vipera. Viper? Tak, ale będę śpiewać wersję dziewczyny, a podśpiewywać wersję chłopaka. Okej. Doni? I taniec. I jeszcze w tym jest taniec. Wow!
Każdy lubi imprezy, każdy lubi te rzeczy. Wszyscy to robią i nikt nie zaprzeczy. Festiwale, jakich nie widział nikt. Będziemy świrować, aż powali nas świt. Ty będziesz siedział w domu całkiem sam. Ze mną coś dla ciebie mam. Impreza z nami rozweseli się. To każdy tańczy, śpiewa, bawi się.
Mm, mm. A teraz y, uczestniczka numer dwa, bo mamy trzynaście, a nie, dwanaście minut. Myślałam, że trzynaście. Oj, y, pewnie mnie prawie nie słyszycie, teraz powinniście mnie słyszeć, bo mam mikrofon. Teraz uczestniczka numer dwa. Zaprezentuje, oj, zaprezentuje nam Loka, czy co nam zaprezentujesz? Ym, chyba też Viper, albo nie, za, za Loka. Loca, Loca, tak? Albo nie, fajny dzwonek. Stop. Dobra, teraz tylko ja parę słów wam powiem. A nie!
No.
Jaki był ten do tej piosenki?
Nie pamiętam. Krew mi z nosa leci.
Oj, oj, o, dobra. Okej. A więc ym, w komentarzach piszcie, na kogo głosujecie. To, to zależy od was, kiedy będzie druga część. I to też również zależy od was, kiedy... I zależy od was jeszcze, kto wygra. Teraz na, na koniec y, wystąpią wasze y, wasze ten wasze ulubione. Być może albo Lucy, albo Lidia wygra. I to od was, pamiętajcie, piszcie w komentarzach, bo to od was zależy, która wygra, która zostanie miss i kiedy, i kiedy będzie drugi odcinek. Dobra. Numer jeden i numer dwa. Albo numer jeden, albo numer dwa wygra. To od was zależy.
Kiedy będzie drugi odcinek i która zostanie miss i która wygra. Pamiętajcie, komentarze. Przypominam, to, to jest Lucy, to jest Lucy i to jest numer jeden. To jest Lidia i jest numer dwa. Dziękuję za uwagę. To pa, pa!